Cześć, witajcie! Witam się dzisiaj z Wami z domu, w otoczeniu lekkiego bałaganu i w otoczeniu również różnych akcesoriów e, takich dekoracyjnych, bo chciałabym Wam dzisiaj pokazać, jak zrobić takie domowe kartki świąteczne. Nie wiem, czy wysyłacie kartki jeszcze z życzeniami do znajomych, rodziny. Mi się zdarza to raczej już rzadko, ale często dołączam takie kartki z życzeniami do prezentów. Wtedy taka kartka sama w sobie też jest prezentem, bo ktoś włożył w to trochę serca i wysiłku, żeby to fajnie wyglądało. Mam nadzieję, że taki pomysł Wam się spodoba, a póki co ja przystępuję do pracy. Zapraszam do oglądania. Zaczniemy od przygotowania potrzebnych rzeczy, a więc będziemy potrzebować ołówek, nożyczki, klej w sztyfcie, klej na gorąco, taką malutką gilotynkę do papieru, wzornik kółek, możecie też użyć szklanek, co ja też potem robię, jakichś innych okrągłych przedmiotów, wstążka kolorowa, czarna kartka A cztery i folia, taka okładkowa folia przezroczysta. Do tego jeszcze będą potrzebne nam cekiny i szara kartka, taka tekturowa, grubsza, dwustronna. Najpierw składam kartkę na pół i odrysowywuję trzy kółka różnej wielkości. To będą moje bombki, mniej więcej na środku to robię. Następnie trochę większe kółka niż wycięłam odrysowuję na folii przezroczystej, tak żeby zostawić margines kilku milimetrów i wycinam je. Przykładam, czy pasują, a potem przyklejam klejem na gorąco od środka, uważając, żeby nie wjechać tym klejem do środka kółka. Teraz wysypuję trochę cekinów na sam środek każdego kółeczka. Teraz używam szklanki, patrzę, czy każde kółeczko od szklanki pokryje mi to kółko z folii. Odrysowywuję trzy kółka na szarym papierze, trzy takie same. Wycinam je i doklejam na górę, uważając, żeby nie pobrudzić cekinów, żeby one były takie luźne w środku. Dociskam papier i robię tak trzy razy. Te cekiny w środku powinny się ruszać podczas ruchu kartką.
Teraz docinam odpowiednie długości wstążeczki kolorowej, tak żeby wyglądały, jakby były te bombki na zawieszkach. Odpowiednią długość docinam i przyklejam klejem w sztyfcie. Możecie użyć jakiejkolwiek innej wstążki. Ja akurat wybrałam taką, która kontrastuje, dobrze się odbija od tego czarnego koloru kartki. Teraz robię takie małe kokardki z tej samej wstążki i przyklejam je na górę tych bombek, również klejem na gorąco. Docinam teraz taki pasek wąski, ponieważ na czarnym kolorze nie będzie widać mojego czarnego cienkopisu, który chciałam użyć. Dlatego robię taki pasek ze zwykłej białej kartki oraz jeszcze dodatkowo wnętrze, również białe, tak żeby te życzenia były dobrze widoczne. Na czarnej kartce ciężko pisze się <laughs> jakimś zwykłym długopisem. I tutaj na tym pasku piszę jakieś świąteczne hasło i kartka jest gotowa. Do przygotowania drugiej kartki będziemy potrzebować również wstążeczki, kleju na gorąco, jakichś kolorowych tasiemek. To jest takie konfetti, również jakieś dekoracje, gwiazdki, biała kartka, czerwona kartka, ołówek oczywiście, nożyczki, gilotynka do cięcia papieru. Najpierw przygotowuję sobie obie kartki, to znaczy tą główną i wnętrze mojej kartki, białe wnętrze, tak żeby je spasować, ale nie wklejam go do środka, tylko odrysowywuję tą dużą kartką trzy linie. Każda linia jest ołówkiem narysowana innej długości, począwszy od tego zagięcia kartki, tak jak widzicie. Po czym wypycham do środka te paseczki, tak żeby były zgięte pod kątem prostym. I otrzymujemy taką układankę, którą następnie dopiero wklejam jako wnętrze do mojej głównej kartki, centrycznie na środku. Natomiast pamiętajcie, żeby nie wkleić przypadkiem tych ruchomych elementów, tylko wkleić kartkę dookoła, tak żeby mogło się to zagiąć, otworzyć i złożyć. Teraz używam jakichś skrawków papieru ozdobnego do pakowania zeszłego roku i wypełniam te dwa prostokąty, tak żeby wyglądały jak paczuszki.
Na górę przyklejam wstążkę ze wstążeczki, tak samo zrobioną jak poprzednia, a z kolorowych tasiemek, które zaginam pod spód, doklejam takie paski, które będą nam robiły za takie opakowania do prezentów. Na górze piszę jakieś świąteczne hasło również i dekoruję gwiazdkami, jakimiś kulkami śnieżnymi. Do następnej kartki będziemy potrzebować taśmę dwustronną, nożyczki ołówek, kolorową taśmę, jakąś włóczkę, najlepiej taką połyskującą i trzy kartki, biała zwykła, czerwona, taka tekturowa i zielona. Najpierw robię sobie wnętrze. Moją główną kartką będzie kartka czerwona, białe wnętrze wklejam do środka. Następnie z zielonego papieru ucinam trzy, każdy innej szerokości paski. Ważne, żeby szerokość tego paska nie była szersza niż jedna strona waszego wnętrza białego w kartce. Chodzi o to, żeby ona się potem tam złożyła i zmieściła, natomiast szerokości mogą być różne, a nawet powinny w tej chwili być różne, jak to piętrowo w choince by dobrze wyglądało. I składam z nich harmoniki. Nie muszą być tej samej szerokości harmoniki, około centymetra do dwóch centymetrów. Następnie na ich górę przyklejam taśmę dwustronną i przyklejam mniej więcej w jednej czwartej wysokości u góry. I tak będę doklejała kolejne harmoniki. One nie muszą być idealnie pod sobą. Ważne, żeby ich krawędź rozpoczynała się przy zagięciu środkowym kartek. Następnie na szczyty harmonijek również przyklejam taśmę dwustronną. I teraz odklejam wszystkie trzy i zamykam kartkę, tak żeby druga strona się przykleiła. W ten sposób otrzymujemy taką rozkładaną choineczkę. Z włóczki robię malutką kokardeczkę i przyklejam ją również klejem na gorąco u góry. Z kolorowej taśmy robię pień tej naszej choinki oraz używając różnej długości pasków tworzę na przodzie kartki choinkę. Na dole piszę świąteczne hasło Wesołych Świąt i kartki są gotowe. Tak prezentuje się pierwsza kartka, czarna, połyskująca, z wnętrzem na napisanie życzeń, druga z rozkładanym prezentem w środku. Też można dookoła napisać fajne życzenia.
I trzecia, która ma w środku rozkładaną choineczkę. Dajcie znać, czy Wy też jeszcze obdarowujecie znajomych, rodzinę kartkami, czy je wysyłacie, czy może dajecie w prezencie. Pozdrawiam Was serdecznie, zachęcam do wypróbowania tych pomysłów. Do zobaczenia, cześć!